Rozmawiałam z klientką. Jej piesek Luna miał zapalenie ucha i naciągnięty staw w łapie. Większość myśli, polisa to tylko na operację za dziesięć tysięcy. A ja mówię, błąd. Pokażę ci, że to mit. Prawda jest taka, te małe, nagłe wydatki, dwieście dziesięć złotych tu, sto trzydzieści złotych tam, to jest cichy, cichy drenaż twojego budżetu. Jesteś liderem, zarządzasz ryzykiem w firmie, ale czy stosujesz tą samą należytą staranność do swojego domu? Statystycznie, te małe koszty w rok przekraczają tysiąc złotych. To twój nieplanowany koszt operacji. Dlatego ubezpieczenie pupila to nie jest luksus. To jest twoja strategiczna rezerwa osobista. Chroni przed katastrofą, tak. Ale przede wszystkim chroni przed codziennym chaosem. Wykupując polisę, zyskujesz klauzulę spokoju. Wiesz, że Lunie dasz najlepszą opiekę od ręki, bez zastanawiania się, czy warto. Czy warto wydawać na leczenie z własnej kieszeni. Nie musisz już się bać o finanse. Czas przenieść myślenie biznesowe na grunt domowy. Pisz w komentarzu, co cię bardziej stresuje: A. Konieczność wzięcia L cztery w pracy, czy B. Rachunek piętnaście tysięcy złotych za nagłą operację twojego pupila i pytanie za milion. Czy masz dziś w kieszeni plan B, który by pokrył operację ratującą życie twojego szefa? Daj znać!